Your only limit is you. Break through. Rise up. And redefine what you're capable of.
Zapraszamy wszystkich chętnych do nas, do świeżo otwartego klubu Retro Gym.
No dobra, co to, Grzesiu, dzisiaj robimy? Chyba dzisiaj twoje ulubione ćwiczenie, co? Chcieliście Grzesia, macie Grzesia. Jesteśmy znowu w tym samym składzie. Zaczynamy plecy.
Dobra, idę się oddać.
Idzie się odlać.
Arnold, co miał tą maszynę przy spawaniu.
Kurwa, Arnold to się może uczyć.
Ale to jest, bo prosty właśnie, tak?
<laughs> Ty, Grzesiek, weź tam pokaż to ćwiczenie jeszcze raz. Bo to musisz być wszystko, wiesz.
Nie mam siły, zobacz, ile tam jest najebane.
No dobra, to weź tam, ja nie będę nagrywał, ile tam jest, tylko weź. <laughs> Jak nie ma siły, kurwa. Dobra. O, dobrze jest. Tak będziemy robić. Dobra, my idziemy na pleki. Chłopaki.
Specjalnie przychodzicie później, żeby z nami nie robić.
A ja to jestem, słuchaj, ja to jestem, można powiedzieć, tutaj drugi raz. Zaproszony przez Grzegorza.
Jesteś drugi raz, już cię Grzesiek nauczył, żeby później przychodził.
<laughs> Obyś się nie opędził. A my ruszamy pleki. Dobra, Grzesiek. Weszło. O, coś mokry chyba. Ty, Grzesiek, zaczynaj. A ja będę patrzył i zaraz będę za tobą leciał. Dobra? Ruszamy z plecami. No dobra. Chłopaki robią klatę, my robimy pleki.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the
Druga seria. Ciężar podbity. Weź tu i dorównaj, ale staramy się.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Ciężar podbity na full.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
I ostatnia seria ściągów. Mamy 105 kilo. Już jest ciężko. Ale jedziemy dalej. Teraz ściągi do tyłu. Zobaczymy. Mamy odgłosy, czy jest dobrze? Grzesiek ustawia sprzęt.
O kurwa! To już nie jest lekkie.
Czy jest moc?
Ależ ja jestem stary w życiu. Nawet ty, kurwa, jesteś młodszy ode mnie, to już jest, kurwa, przesada, kurwa.
Będzie opowieści przy ławce. Grzesiu, co nam powiesz ciekawego o swojej karierze?
Nie mam dzisiaj siły.
Będziesz startował w tych strongmanach?
Gdzie, kurwa?
Co?
Za stary.
Wszyscy go namawiają, żeby startował, on mówi, że jest za stary.
Quadrycepsy zerwane, mogę postartować. W biegu na 100 metrów.
To się naprawi, Grzesiek. Drugie urosną. Po zrywanym, ale masz całkowicie zerwane?
Tak. Obydwa bicepsy.
A to tricki co zerwałeś na walizkach, tak? Nie?
Taka praca.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go down. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take.
Idzie? No, dwa razy. <laughs> Albo my bracia jednojajowi.
Tak, no jeden drugiemu podjada.
No, on mi wszystko opierdolił. Ja nic nie miałem. Ale tak, lać się z nim też nie mogłem, bo mnie łapał za grzdykę i dusił. I co to z nim zrobisz? No i tak trzeba, no. Jeden miesiąc. To jest ten, jak był ten film ze Schwarzeneggerem,
Bracia, bliźniacy.
Bliźniacy, nie? No, co ten DeVito grał, nie?
Bliźniacy.
No to historia się lubi powtarzać. To konstruowali przerzucacze stali, co? Ludzie, którzy na tym, kurwa, zjedli, wiesz,
Zjedli bicepsy, trycepsy.
zjedli bicepsy, tricepsy, mogą coś na ten temat się dzisiaj wypowiedzieć, nie? Bo to wiesz, to się też nie zjada od leżenia na łóżku, nie? Od ogromnych ciężarów, to nam się nawet to się nam w głowie nawet nie mieści.
30 lat treningu jakiego.
30 lat treningu, kurwa, ludzie.
No i 20 kilo schudłem.
20 kilo słów. To Grzesiu, zdradź obecną swoją wagę. Jaka kruszynka ty teraz ważysz?
Obecnie w tej chwili ważę 152 kilo.
No to jak 20 kilo zgubił, no to co sobie wyobrazić, co?
I staram się kolacji nie jeść.
I już mi nie podjada.
<laughs> Kolację mu zostawiam.
<laughs> Na kanapeczkach tak nie urosłeś, na pewno. Gdzieś tam kurwa świniaka, kurwa dziennie musiałeś opierdolić.
Tak.
No, ale gabaryty duże, tak. Duże siła, duża także. Jest moc. A my lecimy dalej, Grzesiu, nie? Nie ma co się opierdzielać, nie?
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Zapraszamy wszystkich chętnych do nowo otwartej siłowni Retro Gym. Sprzęt w starym stylu. Może ktoś chce się z nami sprawdzić.